Ja.
I można lecieć, Pepolu, nie?
Mhm. Ja bo ja tu.
Nie, Pepe jakieś tutaj dzikie, dzikie triki tworzy. To ja też chcę.
O, dobra.
O.
No i chyba po dzwoneczku.
Kurde. Już nie pamiętam, jak się wchodziło na to, okej.
O.
Nice. O, jesteśmy za mapą. Dzień dobry.
Dobry.
Sam.
O, aż mnie porwało.
<laughs> Dobra, idziemy. O, czekaj.
No musisz tam. To jest na glitcha.
No. Okej, to jedziemy.
O.
Let's go. A klucz. Nice. Dobra, może niech jedna osoba zbiera hajs, co?
No.
To ty zbierasz?
Mogę.
To zbieraj.
Wiem, to twojej postaci trochę głowę wcięło, tak że szyi nie masz.
Nie no, wydaje się. Ja ogólnie bezszyjny jestem. Krótką szyję mam. Ty, nie ma klucza. O, jest klucz. Dobra, otwieraj pokój numer 2. Czyli drzwi numer 2. Drzwi numer 3.
I numer 4 i 3 czwarte.
Drzwi numer 4, dokładnie. Te pierwsze drzwi, one lecą bardzo szybko.
Peron ziemi 3 czwarte.
Tu masz hajs na biurku. I tam dalej też, na tym pod oknem z tyłu.
Pieniądze. O.
To.
Pieniądz?
O, podniosłem przez przypadek. Ej, nawet nie kliknąłem, halo.
O. No, bo to jest tam podnoszenie chyba.
Te pierwsze pokoje mega szybko idą. One są takie, kurde, szybkie.
No.
Bardzo.
Speedrun. O, bateria dobra.
Znowu mi FPS-y spadają na początku. Ja nie wiem, co jest nie tak.
No i pod koniec spadły.
<clears throat> Okej, ja idę poszukać dźwigni.
Dobra, to ja jeszcze szukam pieniędzy.
Spoko. Otwieramy wentylację.
Coś w stryku.
No, coś pstry, ale nie widzę.
To jakiś troll jest, kurde.
No, to masakra. On psyta bardzo często psyta. Let's go. My się nie boimy.
No.
Coś tu. Oj, był psyt. A, fuck, zabrałem ci trochę hajsu, ale to tylko trochę.
Pieniądze.
O, hancik.
O, aż rygnął.
Ty, Pepe, chowaj. Chowaj, Pepe. Pepe ryzykant, Pepe się nie boi.
Ja
A masz jako jedyne światło, więc musisz prowadzić. Bo ja nic nie widzę.
Pieniądze mogą być.
No i... Ale on mnie lubi z tym ksytem.
Bogaty ten urbex.
Ty nie, wait, what the fuck?
O, aha.
A, tak. Okej.
O.
Bardzo ciężka łamigłówka to była. Ktoś meble przesuwa, ty. Słyszysz?
I Może to nie jest urbex? Może nie zwiedzamy opuszczonego miejsca?
No mi się wydaje, że no nie wiem, no ale trochę mi to otworzyłeś?
No.
Okej. Ale trochę mi to śmierdzi.
Chyba nikt normalny by tyle pieniędzy nie zostawiał w opuszczonym miejscu, ale to ten.
Znaczy, no nie, no raczej nie. Fajny obraz. Też taki bym chciał.
Oho. Szkoda, że nie można wyciąć.
Ta. Dobra, co my tu mamy ciekawego? Otwieramy. O, witaminki masz?
Mam fulla.
A ja też mam fulla.
To mam pana, nic się nie może zmarnować.
<laughs> Można, można.
O, też się zmarnowało.
O, mryga. A idę obok ciebie.
Dobra.
Dobra, na razie jeszcze żyjemy, Pepe. Na razie jeszcze żyjemy, jest dobrze.
Jeszcze żyjemy. O, bateria.
A co to tam było? Bateria właśnie.
O, oczy.
Ty mrygało znowu?
Oczy. Oczy, oczy.
A.
Mi się nie podoba taki hotel, gdzie mnie podglądają z każdej możliwej strony.
Znowu mrygu mrygu. Mi się nie podoba, że tak mrygają te światła. Bo one trolują strasznie.
No. Nie wiem, na przykład, kurde, używam toalety i mnie podglądają jakieś oczy. Ja bym się bał na przykład w takim hotelu mieszkać.
Oszukane, co nie?
No.
Tutaj masz szafki. W sumie dobra, ja otworzę już je.
Nie za takie rzeczy płaciłem. Ogólnie chyba, znaczy nie płaciłem, bo się wkradłem do tego hotelu, ale
Ale baterię to masz.
już mam fulla.
O. Tu weź trochę zmarnuj, nie może się zmarnować.
A no tak.
Tu w tej dolnej szufladzie masz.
Aha.
O, no i pełna bateria.
<laughs> Nie mogę. To jest 33, a my mamy 33.
O!
O.
Tak, ja na początku się porozglądajmy jeszcze nad rzeczami. Pieniądz. No i chyba.
<clears throat> O, zablokowałem się, ale żyję. Łak po lewej.
Dobra.
Prawa.
Brawo. Ła!
Nice, dobra. Udało się.
Ręka mnie dupa za pół mojego życia.
To niedobrze. Trzeba uważać na ręce. Pepe ręce się myje. Drzwi odnalezione. O. Biorę.
No, psnął mi.
Witaminki. Psynął ci?
Mhm. No jakiś problem chyba.
No i mamy Mariuszka tutaj. Dobra.
No i brakło mi 50 tych pieniążków.
To idziemy. Będziesz miał tam jak zebrać jeszcze na końcu, więc spokojnie. Dobra, idziemy. O, zapomniałem, tak sobie chodzę bez tego, bez kucania.
A po co to komu potrzebne?
Dokładnie. A po co? A na co to komu? A do czego to potrzebne?
Gadanie przed chłopem, który jest głuchy. Czy głuchy, ślepy.
Ja jak na razie tylko jedną książkę znalazłem.
Też. Czyli musi być u góry. Dużo książek.
Mhm.
Uważaj, bo idzie tam do ciebie maniak.
Strasznie. Ojeju. Ojeju. Ty, dobra, mam nadzieję, że tutaj jest safe spot jakiś.
Okej, przeżyłem.
Mhm.
Jezu, ej, bez kitu wszystkie książki na górze są, co jest?
Mam baterię, a to muszę zużyć trochę latarki za chwilę.
<laughs>
O, mam. To ja będę oddawał baterię.
Bez kitu, patrz, ile tych tutaj książek było. Chyba wszystko mamy, co?
Chyba, chwila, muszę iść się ukryć przed chłopem. Nie, 7, 3
7, 3.
i 1, 2, 4.
7, 3, 1, 2, 4, okej. 7, 3, 1, 2, 4.
No co? Gdzie on tu tam? Gdzieś tam.
Okej. Otwarte.
Dobra.
Nice.
Chyba się obraził na nas.
Może być. Ale mamy sklepik, słuchaj.
Mam krzyż.
Co kupujesz? Ja mam tylko 135.
Krzyżak kupiłem. O.
A klucza nie kupujesz?
Nie stać mnie.
A. Okej. No to trudno.
Kupiłem krzyża, bo jest jeden taki niefajny kolega, który dalej nie wiem, jak działa, więc wolę go usunąć z egzystencji.
Rozumiem. Mryga, czy on tu będzie leciał? Chyba nie.
Chyba tak. O, chyba leci.
O cholera. <gasps> To było bliskie.
No.
To było bardzo bliskie.
Za bliskie.
Tu porozwalane.
O.
Kurde, powiem ci... Kijowa. Ja daję 0 gwiazdek na 5.
No.
Temu hotelowi.
Jakiś, nie wiem.
Porozwalane, tu nie posprzątane po sąsiadach. Masakra.
Gnój zostawili na środku korytarza.
Co nie?
No i...
Tragedia. Jeszcze kurde głośnych sąsiadów mamy. Nie no, ten hotel to jest w ogóle, daj spokój.
No to jest... Nie polecam.
Ciemność widzę. O.
Nie dość, że jakieś ręce się gonią przez pół korytarza.
Mryga, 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 mryga.
O, jak mryga?
Hunt będzie chyba.
Mryga.
No mrygało.
Mi nic nie mryga. Mi nic nie mrygało.
No mi mrygało. Ej, no oszukane. O, tu będzie bieganko.
O. Kurde. Muszę uciekać w ogóle przed jakimś typem, co... Nie wiem, ten hotel to...
Co nie? Idziesz sobie, spacerujesz z kawką w ręce, a tam kurde goni cię jakiś.
Wychodzi ci z ziemi jakiś... Czarna masa i cię goni.
Z jednym okiem, cyklop.
No.
Lewa.
Takie coś. Nie no, wiesz. Prosto chyba? No. Prawo. Lewo. O.
Jakiś lag był, ty! Wbiegłem w ścianę przez przypadek.
A żyjesz?
Żyję, żyję. Ale był jakiś lag i mi tak przeskoczyło. I wdupiłem się w ścianę. Da, 7-7, a tam jest 7-8.
O, znowu. Dobra, trzeba znowu zobaczyć, gdzie jest sąsiad. O, tam półka to chyba remonty.
No to nie będziemy przeszkadzać w takim razie. Czyli tutaj.
Mhm.
Ciemność widzę.
O, naprawdę.
Druga ciemność. Ej, mrygało.
Mrygają zgaszone. O, o nie.
Co się stało?
Jak się będzie taka schiza nachodzić, to musisz iść do tyłu. To się w drugą stronę iść. O, na przykład teraz.
Co ja mam robić? What the fuck?
O.
Biegnę. Cholera. Wow, uderzył mnie.
Nie lubię tego.
Też bardzo nie lubię, nie podoba mi się to. Ty no, zabił mnie! On za szybko biega. Co jest?
No już przed drzwiami. Dosłownie. Dobra, żyję. Jezus.
Ja umarłem.
O. Ciemność widzę. Już tak blisko. Jeszcze 3 pokoje.
Leci? <laughs> Jakie to było laki.
Bardzo lucky safe. Dobra.
Setne drzwi. Coś po lewej tam tak.
No. Nie pamiętam, co tu się robiło. Ogólnie rzecz biorąc.
Tu chodził ten pajac i musiałeś sobie chyba windę włączyć?
Coś takiego, o. Dobra, muszę chyba pograć w gierę. Tak, nie? Nie wiem, gdzie on idzie.
Poszedł sobie gdzieś.
Jeszcze tego szukać, Jezus.
Ej, coś nad tobą było, Pepe. Na tej szafce.
A jest. O, tu, tu, to.
Tu masz jeszcze drzwi za tobą jakieś.
A, dobra, bo to jest... To. Brakuje mi dwóch. Ja też widzę, to nie mogę otworzyć.
A, okej. Okay.
O, o! Idealnie dwa.
Nice.
Dziwny ten hotel, nie wiem, nie podoba mi się to. O. O! O, wyleciał po...
Teraz czekaj, do windy trzeba było?
Ciekawe.
Nie. Co tu trzeba było zrobić?
Nie wiem, o.
Chyba wrócił. Stary z mlekiem wrócił. Uciekaj, Pepe, goni cię! Goni cię, Pepe! Goni cię! Wchodzi na schody dopiero. Nawet jeszcze nie.
Jest.
Zamykaj to! Dobrze.
O. Jeszcze z tym krucyfiksem w łapie.
Weź go tam, kurde, wodą święconą czy coś, polej. Niestety zostawiłeś przyjaciela z tyłu. Umarł.
No.
I widać, jaki Pepe załamany.
Niestety.